Cześć, siemano, z tej strony Djmove i dzisiaj dalej recenzujemy wielką kolekcję COBI. To jest taka długa, to są te samoloty. Samolot II wojny światowej. I dzisiaj mamy Super Marine Spitfire Mk.IX. Składa się z czterech części. To dostajemy samolot, takiego ludzika. I to wszystko składa się z czterech części. Części zaraz wam pokażę i opowiadamy. Samolot mamy tutaj przed sobą, jest pięknie wykonany. W samolocie były naklejki do przeklejania, ja nie lubię zestawów z naklejkami. To czekajcie, to pierwsza gazetka, numer 1. Ona kosztowała nas 9,98, 10 zł. To jest Spitfire MK, pierwszy numer. Czekajcie, jeszcze zaraz wam pokażę, co jeszcze jest w każdym zestawie, tylko jeszcze taka folijka jest w zestawach, czekajcie. Ja tego już nie mogę znaleźć, czekajcie. Albo to, o, jest. O, mam to. Jeszcze w każdym zestawie, w każdej gazecie, którą kupujecie, dostajecie coś takiego. To może zacznę sobie od tego małego. Tutaj mamy opisane, co w prenumeracie jest, albo co jest normalnie, czekajcie. O tu. Że w prenumeracie pierwszy numer 9,99, to tak jak samo w kioskach. W kioskach za 2,99 mamy drugi tak samo, ale tu mamy już różnicę w trzecich numerach, ale to trochę nie opłaca się kupować trzecich numerów, bo no ja na przykład tego daliśmy więcej niż na tego pudełkowego, tylko ten jest trochę taki w innym kolorze. A tutaj mamy na przykład, co też jest w kolekcji. W kolekcji są takie, tak jak tu rzeczy macie napisane. Chyba dużo osób takie coś miało. Tu mamy, że dla prenumeratorów model legendarnego samolotu Spirit of Frust. Taka ten dostajemy w każdym numerze. No ale na pewno w trzecim numerze jest różnica. To spora. Cenowa po prostu. No bo tu mamy 24 zł, a to mamy aż 28 zł prawie. No to jest różnica prawie aż 4 zeta. No, to jest 4 zł jak dla mnie to jest bardzo dużo. Jeszcze nigdy sam nie zarobiłem 4 zł.
Żartuję, zrobiłem więcej. To jest taka gazetka, ją dostajemy w każdym numerze. O, tu mamy na przykład stronę www.samoloty.pl. Tu mamy dostawa gratis, zacznę 240 zł, dodatkowy model w numeracie, nie przegapi żadnego zestawu. Pewnie i szybciej to się kupuje. A to dla prenumeratora takie coś. Tu mamy kod na przykład. Dobrze. Pierwszy numer. O Boże, ale wielki. A. Super Spitfire MK mamy pierwszy numer. On się składa z 200 ponad elementów. Model w czterech częściach. Każdy model jest 1 do 32 zmniejszony w skali. To mamy pierwszy numer. Pierwszy numer kosztował 9,99. Pierwszy numer. Czekajcie, chyba drugą stronę otworzyłem, a nie pierwszą od razu. Nie, nie. Tutaj jest pierwsza. Pierwsza. Marsz ku wojnie. Takie coś. Tu mam as lotnictwa. Bardzo ważnie to jest przeczytanie. Ja wszystko przeczytałem. Całą tą książkę, pierwszą, drugą i trzecią i czwartą. W piątej jeszcze nie, bo jeszcze nie mam swojego numeru piątego. Tu macie jak złożyć. Składać. Tu macie wszystkie opisane o wszystkich samolotach. Tu macie samoloty. Tu macie takie piękne plakaciki, dają teraz nam na końcu. To jest bardzo ładne. Mi się to bardzo podoba. Plakaty są piękne. Tu mamy co w kolejnym numerze. Że w kolejnym, że to jest już za tydzień, kolejny numer, numer drugi. Tutaj jest opisane co w drugim numerze, instrukcja kadłubu, czyli tego. I to połączenie całe z ogonem i z tym bez skrzydeł. Skrzydła były w dwóch ostatnich numerach. Czyli tym trzecim i czwartym. To był nasz pierwszy numer. Tu mam czwarty. Tu mam drugi numer. Drugi, to jest ten drugi numer, to jest, tutaj mamy to samo, znaczy tutaj narysowany, na każdej stronie inaczej się różni, to jest zbuduj legendarną eskadrę modeli. A tam też było tak chyba, no. Tutaj mamy też takie obrazeczki, które się zawsze różnią. Zobaczcie, tu mamy inne i tu mamy inne. Dobra, tutaj napisane dokładnie to, co jest w tej kolekcji naszej. No, tu mamy jakieś obrazeczki ładne, tu mamy samolot zniszczony. Tutaj jest Europa tymczasowa. Tu mamy dalszą instrukcję tego kadłubu, jak już wam pokazywałem.
Tu mamy inne już samoloty wtedy. No na każdej stronie są, tu jest od A do Z do samolotu, wszystko pisane o każdym samolocie. A tu mamy piękny plakacik Spitfire'a MK. Tylko w wersji czeskiej. Bo Czesi też nimi latali, jakby co. Polacy, Czesi nimi latali chyba. Polacy i Czesi, jeszcze nie wiem. Brytyjczycy też na pewno. No na pewno było, na pewno nie wiem, latali Brytyjczycy, Czesi i Polacy. Brytyjczycy, Czesi i Polacy, dobrze. Nie wiem, czy ktoś jeszcze na nim latał, ja jestem przekonany, że tylko te trzy kraje latały na nich. Możecie mi pisać w komentarzach, kto jeszcze na nim latał. To byłoby na tyle. Pokazanie tego drugiego numeru, albo nie, czyli co za tydzień. Za tydzień ten trzeci numer. W nim jest skrzydła i figurka. Dobrze. No i to właśnie ten z figurką. Tu jest samolot, już pokazany jak lata. Wielka kolekcja COBI, samoloty, znowu to wszystko mamy co innego. Tu mamy już początki 2 września, tu mamy już ludzika. Tu mamy w każdym numerze 72 klocuszki. W cenie, za cenę 27 zł, już się nie opłaca jej kupować. A ja kupiłem trochę taniej. Ja kupiłem wszystkie numery 4 za jednym zamachem u COBI. I dzięki temu dostałem mały prezencik, który będzie pokazany w kolejnym odcinku. Nie zapomnij zostawić. A bo dobrze, później wam powiem, ile łapeczek zostawcie, wtedy będzie to co dostałem od COBI, od COBI, po prostu co dostałem dodatkowego, dali mi to po prostu to za darmo. Tu mamy już budowę kawałek skrzydeł. Mamy znowu, to mamy samoloty niemieckie, wielgaśne, ogromne po prostu można powiedzieć. Tu mamy o znaczkach, wszystko o znaczkach opisane i o Spitfire'ze. Tu mamy Spitfire'a w wersji brytyjskiej teraz już. Tu mamy pięknego niemieckiego samolota, też dużego. Tu mamy już ostatni numer tego samolotu. I w nim podwozie, karabiny i te dalej skrzydła. I to do postawiania. To był trzeci numer. Mamy i czwarty. Tutaj już mamy ostatni numer tego samolotu. Nie wiem jak wam, ale mi się bardzo on podoba. Wszystkie książeczki 4 przeczytałem. Wiecie, możecie więcej się historii o tych książek dowiedzieć. Czekajcie, ja wezmę na pierwszą stronę. No co jest? To jest pierwsza, nie? O. To jest pierwsza osaczona Polska. Tu nasi na koniach.
Sztabki złota. Polskie złoto. Pisane, tu mamy wszystkie rzeczy. Polska jest bogata bardzo. O, tutaj dalej, to już jest podstawka, tu mamy cały samolot. O, tam mamy co ten samolot ma, różne rzeczy. Tutaj jak naklejki ja robiłem stąd. Jak nic naklejki tak. Tu mamy już o czeskim samolocie, a tu mamy opisane jakieś symbole polskich dywizjonów, tu macie. Tu mamy kolejny piękny plakacik. I to. Jakby co, ja mam już piąty i szósty numer, nie mam jeszcze tego siódmego numeru. Dzisiaj patrzyłem u COBI, to już widziałem siódmy numerek. Ale jeszcze go nie zakupiłem, nie mam na razie pieniędzy. Tak żeby to kupić, muszę na chwilę uzbierać. To co? Przechodzimy do naszego ludzika. Ale brzydki ludzik. Okej. Co wam o nim powiedzieć? No jak pilot, nie dostaliśmy żadnej broni do niego. No jak pilot normalny. Brytyjski. No ma kask ochronny z goglami swoimi, żeby mu nic na oczy nie wleciało. Ma pasy zielone. To mi się bardzo podoba. To jest polski jakby co. No ma na ręku napisane Polish. Tutaj ktoś się pytał Polish. Poland dokładnie. Po angielsku ma napisane Poland. Buciki brązowe. Tyłu wygląda tak. COBI coraz ładniejsze dla mnie figurki robi. Mi się też one podobają. W kolejnym odcinku właśnie. Możecie pisać w komentarzach, czy chcecie odcinek, żebym wam pokazał wszystkie swoje figurki. Jakie mam z COBI. Zrobiłem taki odcinek. Mam go na kamerze, ale go nie opublikowałem jeszcze do internetu, do YouTube'a, bo nie wiem, takie filmy chcecie. Jak będziecie chcieli, jak bijecie 60 łapeczek pod tym odcineczkiem, to już, taki odcineczek już od razu opublikuję. Od razu już on będzie. Figurka jak figurka. Szkoda tylko, nie jesteśmy żadnej do niej broni, ani żadnej rolneteczki. Ale figurka bardzo ładna. Nie daje się tego nie zniszczyć. To co? Przechodzimy do tego, co dostaliśmy w tych czterech numerach. O co chyba najbardziej czekaliśmy. To jest ten samolot.
Co ja wam o nim powiedzieć? To jest Spitfire Mk.IX. Właśnie, nie wiem, jak ja nakleiłem naklejki. Czekajcie, oderwię. O. Nie wiem, jak tam z naklejkami. Nie wiem, może w komentarzach, czy ładnie przykleją naklejki, czy nie. Chociaż najbardziej miałem trudny przyklejeniem tutaj naklejek, dlatego tak trochę widać nieładnie. O, na przykład wyszłem. Ręce mi się bardzo ciężko mi przykleić. Czyli jak ja przyklejam te naklejki tutaj z boku, to strasznie tak mi ręce... Nie mogę do tego przykleić. Ciężko mi to przykleić. A tak to samo wygląda pięknie. Bardzo ładna konstrukcja. Śmigło się kręci. Tutaj możemy żołnierza wstawić na przykład. Pokażę wam jeszcze go z boku, bardzo pięknie on wygląda. Tu mamy na przykład naklejki, to my naklejałem naklejki, tak jak są tu na opakowaniu. W tych instrukcjach. Ten samolot ma 280 klocków. Co ja wam o nim w ogóle powiedzieć? No tutaj samolot brytyjski, jakby już widać. To mamy napisane na przykład na tym, jak on się w ogóle nazywa. Taka postawka dostaje się w każdym. Wiecie co, no, przecież jak na przykład mój kolega to by coś takiego kopował samolot, wyrywał coś takiego, o proszę, i wyrywał z tamtego starego, powiedział już i te klocki, co z tego się składały, to sprzedawał. Tak robił mój kolega, ale ja tak nie będę robił. Dobra. To pamiętajcie, żeby bić 60 łapeczek w górę. To będzie wtedy odcinek z moimi ludzikami wszystkim, że wam pokażę. Ja się będę z wami żegnał, ale jeszcze chciałem powiedzieć, że samolot super wygląda. A właśnie, właśnie wam mogę spód pokazać, jak on ma. O tak wygląda mu spód temu samolotowi. Tu mam na przykład naklejone mu 9, tu naklejone są. Tu ma działa. Koła teraz można na przykład mu schować. Chciałem jeszcze pokazać. Normalnie to samolot bez kół to wygląda o tak. Jak na tym ustawisz, czekaj. No, można powiedzieć, że bardzo dobra cena jest na pierwszy numer 10. Za pierwszy numer 10 zł płacimy, to jest dobra cena. Jako dla mnie. 10 zł to jeszcze bym wydał. 19,90 to już jest taka cena. Jeszcze dobra, ale ja już za bardzo bym nie wydał tyle. Ale już te 27,99 w kolekcji to nie. A wiecie, że ja wyliczyłem całą kolekcję, a całą kolekcję to 1500 zł wydamy.
W prenumeracie akurat, bo wiecie, normalnie wydamy o 240 zł więcej. To będzie aż 640 zł więcej. 1640 zł wydamy na całe zestawy. To by wam powiedzieć. No po prostu, zatem się to nie opyla. Trzecich numerów kupować w ogóle mi się nie opłaca. Ale wiecie, to się bardziej nie opłaca, bo jak ktoś by chciał tylko jeden samolot, a nie wszystkie, przykro mi, to nie musi, to musi wydać więcej złotych. No bo już teraz trzeci, na przykład jak to chcemy trzeci, a już czwartego nie, to jak ja wyliczam, to wchodzi 70 zł na taki samolot, a normalnie to o 4 zł zawsze ma taniej, czyli tu ma o 16 zł taniej, ale on musi mój wtedy całą prenumeratę, całą, czy zakupi od tego numeru i już nie może potem przestać prenumeraty. Tylko tak czytałem. Dobrze, ja się będę z wami żegnał, cześć, pamiętajcie, żeby zostawić te łapeczki. Ja wiem, że dużo mówię tylko o tych łapeczkach w górę. Często o nich mówię na filmikach, ale ja po prostu uwielbiam mówić łapki w górę, dawajcie. Dobra, cześć. Ja się będę z wami żegnał. Cześć, ja nazywam się Djmove. Pamiętajcie, żeby zostawić te łapeczki. Cześć.